Wszystko widzę jasno, ale niestety spodziewam się tego, że kiedyś to wszystko będę widział mętnie. Gdyż tak jak około 60-65% ludzi po 65 roku życia najprawdopodobniej będę miał zaćmę. Na szczęście w dzisiejszych czasach nie jest to problemem. Możemy temu zaradzić, wykonując operację zaćmy. Przy tej okazji nie tylko usuniemy tą mgłę, którą możecie Państwo widzieć, mając zaćmę, ale możemy zlikwidować wadę wzroku, a także starczowzroczność. Tfu, tfu, bardzo brzydka nazwa, mówmy prezbiopia po łacinie, czyli konieczność oddalania tekstu, żeby go wyraźnie widać, lub zakładania do czytania okularów.